Cześć, dobry wieczór, witam Was bardzo serdecznie na Wtorku z Finansami, odcinek trzydziesty ósmy. Dzisiaj, jak widzicie, odcinek będzie szczególny, nie jestem sam, jestem w towarzystwie mojego gościa, a tym gościem jest Robert Burdach, zarządzający portfelami akcyjnymi w Generali Investments T F I. No właśnie, Robert, powiedz parę słów o sobie.
Cześć, dziękuję za zaproszenie. Ja nazywam się Robert Burdach, pracuję w Generali Investments T F I już od prawie dwunastu lat. Jestem członkiem zespołu akcyjnego. Pod moją opieką lub współopieką znajdują się fundusze mieszane, dokładniej rzecz ujmując Generali Korona Zrównoważony oraz Generali Stabilnego Wzrostu oraz czysto akcyjny produkt, czysto akcyjny fundusz, fundusz Generali Akcje Turcja.
Czyli zarządzasz częścią akcyjną tych portfeli, to pod twoimi skrzydłami ile jest w tej chwili aktywów pod zarządzaniem?
No, Około czterystu pięćdziesięciu milionów złotych.
Czyli zdecydowanie mamy człowieka, który doskonale nadaje się do tego, żeby poodpowiadać na wasze pytania związane z tym, w jaki sposób inwestowane są pieniądze w ramach P P K, czyli w ramach pracowniczych programów kapitałowych, pracowniczych plan, planów kapitałowych. Dlaczego ten temat w ogóle dzisiaj poruszamy? No, kilka miesięcy temu zadałem wam na Facebooku takie właśnie pytanie. Co chcielibyście wiedzieć na temat tego, w jaki sposób wasze pieniądze są inwestowane? Bo wydaje mi się, że większość z was, jeżeli słuchaliście wcześniejszych moich audycji na temat P P K, zdecydowała się jednak pozostać w pracowniczych planach kapitałowych, co moim zdaniem jest bardzo dobrą decyzją. Za chwilę powiem też dlaczego. No ale pytanie, co się dzieje dalej? Kiedy pieniądze są do P P K wpłacone, to w jaki sposób one później są pomnażane? I przede wszystkim tą częścią dzisiaj się zajmiemy w ramach naszej audycji. Gdyby ktoś jakimś cudem z Was nie słyszał jeszcze, co to są pracownicze plany kapitałowe albo jak one działają, to zachęcam Was bardzo gorąco. Na blogu znajdziecie bardzo precyzyjny artykuł, który odpowiada na mnóstwo pytań związanych z pracowniczymi planami kapitałowymi i tłumaczy, jak one działają. Ale żeby było Wam łatwiej dzisiaj, to przypomnę tylko, że w ramach pracowniczych planów kapitałowych trzy podmioty składają się na Waszą przyszłą emeryturę. Robisz to Ty, wpłacając dwa procent swojego wynagrodzenia brutto, robi to Twój pracodawca, wpłacając półtora procent swojego wynagrodzenia brutto i oprócz tego jeszcze co roku dostajesz dopłatę z Funduszu Pracy, e, który w tej chwili no, jest traktowany jako środki państwowe i to jest dwieście czterdzieści złotych rocznie, no i dodatkowo jednorazowo dwieście pięćdziesiąt złotych opłaty powitalnej. Co to znaczy? To znaczy, że już na wstępie Twoje pieniądze no, rosną, jakby tak policzyć wszystkie wypływy z Twojej kieszeni łącznie z podatkami, a doliczyć wpływy, no to tak ponad siedemdziesiąt procent, myślę spokojnie, stopę zwrotu macie na dzień dobry. Dlatego moim zdaniem z punktu widzenia pracownika zdecydowanie opłaca się w, z pracowniczych planów kapitałowych korzystać. Ale jeżeli już wpłacicie tam pieniądze, no to pozostaje pytanie, co się z nimi dzieje. I ustawa mówi o tym, że Takie podmioty mogą zarządzać tymi pieniędzmi, czyli to może być Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych, wtedy pieniądze będą trafiały do specjalnego funduszu inwestycyjnego. To może być Powszechne Towarzystwo Emerytalne, czyli podmiot zarządzający O F E, otwartym funduszem emerytalnym, no ale pewnie w kontekście tego, że za chwilę O F E przestaną istnieć, P T E też przekształci się w T F I. No i mogą to być też zakłady ubezpieczeń, ponieważ pracownicze plany kapitałowe mogą być prowadzone w formie ubezpieczeniowego funduszu kapitałowego. Ale bez względu na to, jaki to będzie podmiot, to wszystkie te fundusze będą zarządzane w pewien określony sposób. I Robert jest właśnie przedstawicielem T F I, Generali Investments T F I, znanego Wam na pewno do niedawna pod nazwą Union Investments T F I. I teraz już oddam głos Robertowi, żeby trochę nam opowiedział o tym, co dzieje się z tymi pieniędzmi po tym, jak już zostaną wpłacone. No to Robert, oddaję Ci głos, a tutaj mamy taki mały pomocniczy slajdzik.
Okej, dzięki. Na tym, na tym slajdzie, na tym grafie możecie zobaczyć, jaki z grubsza jest pomysł ustawodawcy na te właśnie nasze fundusze P P K. I pierwsze, co musimy wiedzieć, to to, że to, to będą fundusze tak zwane mieszane, czyli w każdym funduszu, praktycznie w każdym, oprócz tego ostatniego, kiedy będziemy już bardzo blisko emerytury, będą się znajdowały zarówno akcje, jak i mm, instrumenty bezpieczniejsze, czyli obligacje i instrumenty rynku pieniężnego. Druga kwestia to, to to, że polityka inwestycyjna tych, tych produktów, tych funduszy będzie się powoli, ale, ale zmieniać w czasie, czyli im bliżej będziemy naszego sześćdziesiątego roku czasu, tym profil inwestycyjny tych funduszy będzie, będzie coraz bezpieczniejszy, czyli krótko mówiąc będzie relatywnie zwiększała się udział tych instrumentów bezpiecznych, czyli obligacji i instrumentów pieniężnych, a będą malały udziały akcji.
I to, co widzicie tutaj na tej grafice, to pokazuje mniej więcej właśnie, licząc od sześćdziesiątego roku życia wstecz, jak będzie zmieniała się struktura tego portfela. To jest takie modelowe pokazanie, że na czterdzieści lat, jeżeli ktoś ma teraz około czterdziestu lat, czyli dwadzieścia lat do emerytury, to mniej więcej między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt procent środków będzie w akcjach, czyli tutaj <clears throat> pokazaliśmy słupek, że przeciętnie to będzie około siedemdziesiąt i im bliżej, tym tych akcji będzie mniej. W tym ostatnim funduszu nawet może ich nie być w ogóle, bo tam jest maksymalny tak. limit, prawda, że maksymalnie tak. piętnaście procent. Czyli te fundusze, wszystko jedno, czy to będzie zarządzało nimi T F I, czy będzie zarządzało nimi P T E, jeśli przetrwa, czy będzie to zakład ubezpieczeń, to każdy będzie realizował politykę inwestycyjną w oparciu o te limity, które są tutaj i każdy będzie zarządzał takim funduszem daty docelowej. E, za chwilę powiemy jeszcze więcej o tych funduszach, ale na razie no, mamy taki ogólny, zrobiliśmy podział na akcje i obligacje, ale oprócz tego, oprócz tego są jeszcze limity w ramach poszczególnych tych części, prawda? Też ustawa przewiduje, co dokładnie tak. można robić w ramach akcji i co w ramach obligacji, więc gdybyś o tym trochę opowiedział.
Okej, więc tak jak wspomniałeś, są li- limity ogólne dedykowane do całego produktu, całego funduszu, ale są też limity dedykowane do części udziałowej, czyli krótko mówiąc tej akcyjnej i do części obligacyjnej. Jeżeli chodzi o taki główny limit dotyczący całego funduszu, to brzmi on tak, że maksymalnie trzydzieści procent aktywów funduszu może być inwestowane w instrumenty denominowane w innej walucie niż, niż złoty. Jeśli chodzi o limity odnoszące się do stricte części udziałowej, to podstawowy limit jest taki, że minimum czterdzieści procent tej części udziałowej musi być zainwestowane w akcje wchodzące w skład indeksu W I G dwadzieścia. Maksimum dwadzieścia procent części udziałowej może być zainwestowane w akcje wchodzące w skład mid W I G-u, czyli popularn-, popularnie nazywanych średnich spółek. I trzeci limit, limit dotyczący polskich inwestycji akcyjnych, maksymalnie dziesięć procent aktywów części udziałowej może być zainwestowane w spółki pozostałe, czyli możemy przyjąć, że to będą spółki ze S W I G-u, czyli spółki małe. I ostatni limit, minimum dwadzieścia procent części udziałowej musi być zainwestowane w akcje zagraniczne.
Czyli mamy taką dość tutaj jasną na pierwszy rzut oka sytuację, że w każdym funduszu i część akcyjna, i część obligacyjna też ma pewne, pewne limity, więc się rodzi takie pierwsze pytanie, no to co, to wszyscy będą zarządzać w identyczny sposób?
No właśnie te, te limity są, ale one są, to są takie szerokie, szerokie ramy. To, to nie jest coś tak bardzo, bardzo szczegółowego, żeby obawiać się, że, że te wszystkie produkty dostarczane przez, przez różne instytucje finansowe, żeby, żeby ich wyniki były bardzo zbliżone. Myślę, że po kilku miesiącach, a już na pewno po kilku latach będzie można gołym okiem zobaczyć duże, duże różnice liczone w, w, w punktach procentowych, w stopach zwrotu między różnymi rozwiązaniami.
No to przejdźmy teraz do pytań. Prosiłem Was, żebyście je zadawali i część z nich zebrałem już tutaj, żeby sprawnie nam szła rozmowa. I pierwsze pytanie mam takie, Robert. Jak ty jako zarządzający oceniasz te wszystkie limity? Czy nie wolałbyś mieć, nie wiem, większej swobody w decydowaniu, w jaki sposób te pieniądze są inwestowane?
Pewnie wolałbym mieć całkowitą swobodę w, w inwestowaniu, aczkolwiek rozumiem, że, że te limity, ja je postrzegam jako takie ramy inwestycyjne. Rozumiem, że one zostały zaproponowane, bo, no bo jednak w ten sposób ustawodawca minimalizuje ryzyko, że, że jakaś instytucja, jakiś, jacyś konkretni ludzie przesadzą z, z brawurowością i w zbyt ryzykowny sposób będą inwestowali środki, które bądź co bądź mają pomóc w sfinansowaniu naszych, naszej emerytury.
A czy narzucanie twoim zdaniem takiego limitu jak to, że minimum czterdzieści procent tej części akcyjnej powinno być w spółkach WIG dwadzieścia, czyli no, WIG dwadzieścia, dwadzieścia największych spółek, z których tam chyba dwanaście, jeśli dobrze pamiętam, to są duże państwowe molochy, jedenaście.
jedenaście, tak. Dzisiaj jeszcze to sprawdzałem, tak.
No to w takim razie, no jak to oceniasz? Czy, czy, czy to ma sens? Bo wiesz, tak jak zbieram te pytania od ludzi, sam też sobie je zadaję, to jest takie zastanawiające, dlaczego akurat aż tak duża ekspozycja na największe polskie spółki.
Mhm. Można o tym długo dyskutować i, i są argumenty pro, że, że mogłoby to być nawet więcej niż czterdzieści procent. Są argumenty przemawiające za tym, że to powinno być mniej. Można to krótko podsumować w ten sposób, że, że te czterdzieści jest ok, jest, jest tych dziewięć spółek prywatnych, więc jeżeli ktoś się uprze, to te czterdzieści procent może, może zainwestować, zainwestować w same prywatne spółki, czyli
Właśnie, bo to nie znaczy, że ty musisz kupić dwadzieścia spółek, prawda?
nie, oczywiście to nie, to
Ty po prostu możesz kupić dowolną kombinację, ale z tych, z tego konkretnego indeksu.
na tym polega praca zarządzających czy zespołu zarządzającego, żeby tak dobierać spółki do portfela, żeby, żeby one performowały w jak najlepszy sposób. Ale to jest, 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 jest tym, to jest, to jest, to jest ważka kwestia, jaką, jaką podniosłeś, bo nawet dzisiaj to sprawdziłem i od początku roku na siedem najlepszych spółek z WIG dwadzieścia sześć to są spółki prywatne, więc te, te obawy są poniekąd uzasadnione.
Skoro wspomniałeś o selekcji spółek, możesz w paru zdaniach powiedzieć, jak wygląda wasz proces inwestycyjny, w jaki sposób tak od strony takiej praktycznej, od kuchni wygląda dobór takich spółek do portfela?
Mhm. Okay. Proces i po trochu organizacja pracy, to znaczy zespół akcyjny składa się z pięciu osób, zespół obligacyjny w Generali Investments składa się z siedmiu osób, więc jest to dość duża grupa ludzi. Jeśli chodzi o zespół akcyjny, to każda z tych pięciu osób ma co najmniej dziesięć lat doświadczenia. Szef zespołu ma już prawie dwadzieścia lat doświadczenia na, polsku, na polskim rynku kapitałowym. Do każdego produktu jest oddelegowana jedna, jedna osoba, ale pomagamy też sobie w obrębie zespołów. Każdy ma pogłębioną wiedzę, specjalizuje się w kilku sektorach giełdowych. Ja na przykład zajmuję się spółkami, producentami gier, spółkami surowcowymi, spółkami paliwowymi i spółkami I T. Ale wracając do meritum, czyli do, do procesu inwestycyjnego, to postrzegamy siebie w Generali Investments jako specjalistów od selekcji spółek. Czyli w idealnym świecie, jeżeli dobrze wyselekcjonujemy spółkę, to ona może być w naszym portfelu przez, przez wiele, wiele miesięcy, a tak naprawdę, naprawdę lat. I w tym procesie selekcji spółek najbardziej skupiamy się zarówno na, na tych czynnikach jakościowych, jak i, jak i ilościowych. Bardzo ważna jest analiza jakości zarządu, tego jaki on ma, jaką on ma historię, jak często mijał się z prawdą w przeszłości bądź nie, jak kolokwialnie mówiąc, jak dowozi swoje, swoje prognozy, swoje obietnice. Bardzo ważną częścią analizy jest analiza produktu, czy, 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 czy usługi, którą świadczy spółki, spółka, czy jest liderem, czy, czy, czy jest goniącym w, w swojej, w swojej branży. I oczywiście bardzo ważne są aspekty analizy finansowej, tak? Czy, czy, czy spółka ma zdrowy bilans, czy ma zdolność wypłaty dywidendy, czy może przeprowadzić buyback, czy wyniki księgowe mają pokrycie w wynikach gotówkowych i ostatecznie Coś, co decyduje o, o konkretnym momencie kupna bądź sprzedaży, czyli jak wyceniona jest spółka względem konkurentów czy, czy, czy szerokiego rynku.
Czyli z tego, co mówisz, <clears throat> pomimo tego, że są te ogólne limity narzucone przez ustawę, to tak naprawdę każda firma, która będzie zarządzała P P K, ma swój zespół. Ten zespół ma swój proces, swoją metodologię dobierania tych spółek do portfela, swoją metodologię ważenia i w związku z tym rozumiem, że spodziewasz się, że jednak różnice w wynikach poszczególnych y, tych funduszy będą, y, będą z czasem y, widoczne.
Jestem o tym przekonany. Tak jak teraz, jeżeli weźmiemy pod analizę w miarę spójną grupę funduszy, na przykład funduszy mieszanych typu zrównoważonego wzrostu i najlepsze fundusze mają stopę zwrotu od początku roku kilka, kilkanaście procent, a najgorsze fundusze minus kilka procent, czyli na, w perspektywie tych niecałych jedenastu miesięcy widać tak duże różnice, a tutaj jednak to spektrum inwestycyjne będzie dużo, dużo większe, bo będziemy mieli możliwość po pierwsze dokonywania decyzji alokacyjnej pomiędzy część udziałową a część, część dłużną, a po drugie już w obrębie samej części udziałowej będziemy musieli podjąć decyzję właśnie, czy minimalnie inwestujemy w WIG dwadzieścia te czterdzieści procent, czy, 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 czy może więcej, czy minimalnie inwestujemy w instrumenty zagraniczne, w akcje zagraniczne te dwadzieścia procent, czy może więcej i tak dalej, i tak dalej. Czyli im większa, większe pole popisu, do popisu, to tym większe będą różnice w stopach zwrotu.
Y, super. A ty przystąpiłeś do P P K?
Moja firma akurat u siebie zorganizowała alternatywny plan, plan P P, więc no nie miałem szansy podjąć takiej decyzji. Niemniej jednak na pewno bym przystąpił, gdybym, gdybym miał przed sobą taką decyzję, głównie dlatego, że dostajemy coś za darmo, tak? To są te, te procenty, które pokazywałeś na początku prezentacji. Za nasze dwa procent z nasze, pobieranych z naszego wynagrodzenia pracodawca jest zobowiązany dopłacić nam co najmniej półtora procent, więc już na starcie jesteśmy w relacji do tych naszych środków siedemdziesiąt procent do przodu i możemy wypłacić te środki w każdym momencie, tak? Więc to jest duży, duży plus, nie musimy czekać do sześćdziesiątego roku życia, możemy zrobić to szybciej. Wtedy, ok, musimy zapłacić podatek Belki, musimy oddać część tych pieniędzy, które pracodawca nam podarował, ale wciąż jesteśmy, myślę, że bardzo, bardzo do przodu, więc, więc zdecydowanie tak.
Hmm? Kiedy ja patrzę się na P P K, to właśnie też widząc to, co teraz widzicie na tym slajdzie, gdybym pracował na etacie, nie miałbym żadnych wątpliwości, że warto z tego skorzystać i teraz możemy sobie dyskutować, co się działo z O F E, jak to wyglądało, ale to jest po prostu tani sposób na zainwestowanie w konkretne klasy aktywów, taki, gdzie na starcie otrzymujemy niemalże podwojenie pieniędzy, które, które wpłacamy.
Kokosów z tego nie będzie, bo to jest tylko dwa procent wynagrodzenia brutto. W drugą stronę też w takim razie nie ma się co martwić tym, że to jakieś duże pieniądze tam płyną, ale czy warto? Moim zdaniem z punktu widzenia pracownika zdecydowanie tak. Jestem pewny, że te osoby, które teraz zrezygnowały z P P K, jak będą w każdym kolejnym roku porównywać sobie stan swojego konta, e, swoich oszczędności na P P K z tym, co mają ich znajomi, no to pewnie w-, jednak przy następnym zapisie, bo co cztery lata będziecie automatycznie do tego P P K zapisywani, nie będziecie mieli żadnych wątpliwości, że warto było z tego skorzystać. E, a ja na zakończenie tradycyjnie chciałem bardzo podziękować za wszystkie wiadomości, które do mnie przesyłacie i y, dzisiaj y, super e-mail od Przemka. Przemek, Przemek napisał tak. Pracuję w branży budowlanej na stanowisku kierowniczym z zarobkami zdecydowanie powyżej średniej. Bardzo gratuluję. Jednak do tej pory, mimo corocznych podwyżek wynagrodzenia, odkładałem tyle samo oszczędności. Wielu moich znajomych nazywa to normalną koleją rzeczy w życiu. Lepiej zarabiamy, więcej wydajemy, więcej nam potrzeba. Natomiast ja czułem powoli, że coś jest nie tak, standard życia się poprawił, no ale żeby coraz większe, żeby mieć coraz większe miesięczne oszczędności, trzeba robić coś innego. No i tutaj Przemek opisuje po kolei, jakich prostych, zdroworozsądkowych zmian dokonał, czyli budżet przygotował sobie na przyszły miesiąc i czeka tylko na to, żeby go zrealizować. Wprowadził w życie poświęcanie trzydziestu minut na, na finanse codziennie. No i generalnie pisze, słuchajcie, że znacznie lepiej czuje się również ze sobą i w swojej skórze. Czuje, że się rozwija, że to nie, nie tylko telewizor na kanapie, czy zakupy, czy jedzenie na mieście, ale ważne są dla niego również coraz większe rosnące oszczędności, bo stworzył poduszkę bezpieczeństwa, która spokojnie starczy mu na dziesięć dwanaście miesięcy bez pracy. Życzę wam również takiego spokoju. Cię uspokajasz też pewnie, jak patrzysz na oszczędności, nie? Mnie to zawsze uspokaja.
Trzeba to robić systematycznie i z, i z głową, i zgodnie z jakimś planem, który sobie tam narysowaliśmy, wytyczyliśmy. Także słuchajcie Marcina.
Super. Robert, dziękuję ci bardzo serdecznie za poświęcony czas, za, za wszystkie odpowiedzi. Rozumiem, że jeśli będzie taka potrzeba, to w przyszłości też będzie można jeszcze skorzystać z twojej wiedzy.
Oczywiście. Stawię się.
Super. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, życzę wam wspaniałego wtorkowego wieczoru i całego tygodnia. Trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.
Cześć!